Witamy was w kolejnym odcinku podcastu G N M Plus, odcinek numer trzydzieści pięć, jak zwykle Mateusz Zdanowicz.
Cztery, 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 czy pięć?
trzydzieści pięć.
Pięć?
No przed chwilą mi sam to powiedziałeś, przestań, uspokój się, nieważne.
No kurde.
Tak, i Mateusz Widut, który właśnie mi bezczelnie przerwał. Um, no i tak, w ostatnio gra słyszałem, że w Spec Opsa skończyłeś, tak?
Tak, dzisiaj przed nagraniem chwilunkę pograłem już samą końcówkę i naprawdę to jedna z lepszych gier w tym roku. Jeśli chodzi o fabułę i normalne zakończenie jest bardzo fajne i nawet po napisach jest epilog, więc bardzo, bardzo fajnie się chwali.
Wow. Normalne zakończenie, to, ale w sumie nie, w, w tym roku tylko...
Znaczy taki, no wiesz, Mass Effectowy to to nie jest, to jest coś, coś lepszego jednak, ale jest kilka tam błędów ten Spec Ops i on zbytnio też nie wygląda pięknie, ale jednak jest super.
A. Chociaż...
Strasznie mi się jeszcze spodobała ścieżka dźwiękowa, bo tam leci w czasie walki tak.
No tak, mi jakoś nie wpadło w ucho mi specjalnie.
To znaczy tam to nie jest tak, że sobie leci, bo, bo leci w grze, tylko jest to uzasadnienie fabularne. Tam ktoś sobie z głośników puszcza, żeby nas wkurzyć i, i tak dalej.
Wow, okej.
Ale bardzo fajna jest.
No dobra, a ja w co ja grałem ostatnio? Przez cztery godziny grałem w Guild Wars dwa, bo był stres test któregoś dnia, nie pamiętam którego. A poza tym hmm, Team Fortress dwa chyba i czekam na Darksidersów, skończyłem już jedynkę w końcu. Drugi raz i dobrze, że to zrobiłem, bo za pierwszym razem nie przywiązywałem wielkiej wagi do fabuły i tak się zastanawiałem w ogóle, co tam chodzi tak naprawdę, więc cieszę się, że drugi raz przeszedłem tę grę. A dwudziestego pierwszego, czyli już za tydzień od momentu, kiedy ten podcast trafi na stronę, premiera drugiej części, więc jaram się max. Um, ale dobra, zaczniemy od pierwszego tematu i będzie to, pogadamy o Gridzie dwa. Grid dwa.
Race Drive Grid dwa.
Nieprawda, to pierwsza część się tak nazywała jakoś dziwacznie, ale dwójka to już tylko chyba Grid dwa, nie?
No ale z serii Race Drive.
Chyba.
Tak mi się wydaje.
Oj, tam, do... nie, nieważne, nie, nieprawda, Grid dwa.
No nie wiem, może.
No, czyli Codemasters i kolejna odsłona, druga odsłona tej, tej serii. Mm, bardzo się cieszę, że o, o tych rzeczach, z których się nie cieszę za chwilę, mm, ale cieszę się, że w końcu no, nie będzie kolejnego Dirta, bo ileż można w sumie, nie? I zawsze uważałem, że w ogóle ta podseria Dirt była mniej różnorodna niż nawet te wszystkie części Dirta razem wzięte były może tak różnorodne jak sama jedna część, część pierwsza Grida.
To znaczy, wiesz, w Gridzie to był praktycznie Dirt. Bo to, to była bardzo obszerna gra i po prostu były różne typy wyścigów, więc tak jakby się z...
Ale no nie, nie było po szutrze ani czymś takim. Ale, ale była bardzo dużo różnorodności, właśnie się, no to mi się strasznie podobało.
No było po...
I były te takie wyścigi eight ball, że tak jak teraz były w Showdown Dircie, że się rozwalałeś z innymi samochodami i nawet formuła jakaś tam, nie, nie pierwsza, ale to jakaś ta klasa niżej.
Mhm. Dwa tysiące, trzy tysiące, Formuła druga.
No coś, coś w tym stylu. No dlatego ja się bardzo cieszę, że została w końcu oficjalnie zapowiedziana ta gra na lato przyszłego roku, więc obstawiam maj, czerwiec, bo to jest taki no, zawsze w tym momencie, w tym, w tych miesiącach wychodziły y, gry od Codemasters wyścigowe.
<laughs> Ale ciekawe, czy na Wii U.
Hmm.
Wyjdzie. Nie zapowiedzieli chyba.
No nie wiem, w sumie no, co nas to obchodzi. <laughs> Chyba, znaczy myślę, że Codemasters i wyścigi jeszcze żadnej gry na Wii U nie zapowiedzieli, więc no nie wiem, może.
No bo jeszcze ta konsola nie wyszła, więc...
No ale niektórzy deweloperzy, wiesz, już się zadeklarowali swo- swoje wsparcie i tak dalej. No ale w każdym razie, no dziennikarze niektórzy już zagraniczni widzieli tą grę w akcji. E, zachwyca grafiką podobno, jest e, bardziej dynamiczna i nieco bardziej efektowna od jedynki, ale jest ogólnie bardzo podobna, co cieszy, przy czym jest no, jedna kontrowersyjna bardzo zmiana, czyli brak widoku z kokpitu. To jest jedyny minus jak dla mnie.
<laughs> To znaczy, ja mam trzy wypunktowane minusy, ale jeśli chodzi o kokpit, no faktycznie to jest... Dla mnie to jest gwóźdź do trumny, bo ja grałem przede wszystkim w tą grę dlatego, że były bardzo fajnie realistyczne, odwzorowane właśnie te kokpity, to wnętrze samochodu i fajnie się jeździło, był fajny feeling i to nie było tak jak w innych grach, że siedzisz za tym kokpitem i nic nie widzisz, a tutaj było jakoś tak zrobione fajnie, z umiarem po prostu. I ja tylko dlatego grałem, bo tak z perspektywy, nie wiem, ze samochodu to jak każda inna ścigałka, więc to mnie raczej nie ciągnęło.
No tak, znaczy... No właśnie, a nie, nie, mi się bardzo spodobało. Znaczy nie, może mi się to...
Mi się jeszcze podobało to, że y, bardzo fajny tam był zrobiony model zniszczeń. Taki prawdziwy. Chyba w żadnej grze nie ma coś, coś takiego, że możecie się wbić coś do samochodu, do samego środka albo coś takiego.
No tak, i może z tym się wiąże ten drugi minus, o którym chcesz powiedzieć, bo chyba wiem, o co ci chodzi, ale za chwilę jeszcze powiem o kokpicie. Ja tam, znaczy no, trochę jeździłem z tego widoku z wnętrza samochodu, bo zawsze lubię sobie popatrzeć, jak to wygląda. Ale w sumie najwięcej jeździłem właśnie z auta. Mi, mi się Grid pierwszy spodobał za model jazdy, który był takim idealnym. Mm, no bo to nie był czysty arcade jak w Need for Speedzie, jakim Hot Pursuit, nie?
No tak.
Ale to było też, szczególnie na najwyższych ustawieniach trudności, to było, no, sprawiało jakieś tam wyzwanie. A druga sprawa to właśnie ta różnorodność, że jest strasznie dużo klas aut i wyścigów i tak dalej. I to samo będzie w dwójce, więc chociaż boli ten, no, brak tej kamery jednej ze środka auta, to jednak i tak wiem, że kupię pewnie tą grę, bo
Ja nie wiem, czym to jest w ogóle podyktowane. Co ich bolało, żeby zrobić.
wiesz, oni...
Rozumiem, więcej pracy jest, ale no serio, to, to w ogóle jest to in, inne wrażenia z gry grając z kokpitu i ja to dlatego grałem, bo też sobie ustawiałem wszystko na realistyczne ustawienia i tak dalej i to jakby było esencją grida dla mnie samego w sobie.
Nie mam pojęcia. Ale zobacz, coś, coś się musi za tym kryć, nie wiem, nie mają pieniędzy na to, czy co, bo, bo, bo nie widzę innego powodu.
Jak pieniędzy.
Dlaczego? Co, z lenistwa? Nie, nie rozumiem, czemu po prostu nie, nie zaimplementować tego, więc no nie wiem, może, nie wiem, albo tak się...
No ja też nie wiem. Na Gamescomie będzie, może się spytam. <laughs>
No, no właśnie, to by było ciekawe. Ale no, mówię o jakichś innych minusach jeszcze.
Ja mam tak. Z braku pieniędzy na licencję chyba, prawdopodobnie, nie będzie takich marek jak Ferrari, Lamborghini i Porsche.
I w jedynce też ich nie było.
No też, ale no jedynka się sprzedała, to dlaczego, dlaczego brakuje im pieniędzy na dwójkę?
I zauważ, wiem, ale wiem... Nie, ale to nie jest tylko tak, że musisz mieć kasę, bo na przykład tak było też z Forzą, że nie było Porszaków tam przez chyba pół roku i dopiero potem się dogadali z E A bodajże, bo to jest tak, że E A ma wyłączność, prawa na wyłączność marki Porsche w grach wideo na przykład, więc pewnie inne firmy mają na inne jakieś gry i ja bym nie obwiniał Codemasters, no, że to minus.
A kto jest wydawcą Codemasters?
Mm, Codemasters wydaje swoje gry pod marką Codemasters, teraz Codemasters Racing, więc no, więc oni nie są z nikim związani.
Aha. A no tak.
Ale w sumie to, no nie wiem, bo wiesz, tam są te wyścigi takie na przykład tych europejskich, no, takie typowo europejskie jakieś tam wyścigi, w których są...
No to Porsche jest europejskie.
No tak, ale tam chodzi mi o to, jak grałeś w jedynkę, to tam nie było nigdy na przykład takich wyścigów, żeby tam gdzieś Ferrari pasowało, albo Lamborghini nawet.
No ale nie, no te takie na torze to by... Na przykład Porsche dziewięćset jedenaście to...
To znaczy Porszaki były, tak, pamiętam, w jedynce.
No, no to, to jest klasyczny samochód właśnie na tor. On jest super i to jest frajda.
Chyba, chyba, że zrobią tak, jest jakaś tam firma, która produkuje Porsche, tylko one się nie nazywają Porsche, tylko są stuningowane jakieś tam fabrycznie i to jest jakaś właśnie taka, no, jakby, no Porszaki, tylko nie nazywają się Porszaki, tak? Może tak, tak zrobią właśnie w tej grze. Znaczy dla mnie to nie jest ogólnie minus, że zabraknie aut, znaczy marek, bo będzie pełno innych jakichś tam znanych bardziej dla, dla fanów motoryzacji, więc no nie wiem.
I jeszcze mam jeszcze trzeci minus, którym jest zoptymalizowanie modelu jazdy, kierowania tak, by też casuale po prostu mogli grać, jak i hardkorowi gracze. I tu jest pewien haczyk. Nie będzie opcji tak jakby tych wszystkich ustawień A B S i tak dalej. To, to wszystko tak szczegółowo, jak było w gridzie, tutaj tego nie będzie. Po prostu.
Nie doczytałem, popatrz, popatrz.
Że nie będzie asyst hamowania, stabilizacja toru jazdy czy coś takiego.
To trochę słabo, no bo to już odrzuci tych wszystkich, którzy właśnie, no, chcieliby trochę symulacji mieć w tym. Ale to tak idzie trochę niestety tym, no, torem y, Codemasters ostatnio, bo Dirt Showdown, ten ostatni, też nie miał na przykład widoku z kokpitu i też opcje wszelkie symulacyjne praktycznie ich nie było i to już był...
Nie miał?
Nie, nie miał. To był pierwszy właśnie Dirt i gra od Codemasters, która nie miała widoku ze środka. Więc
Kurde, grałem w demo, jakoś sobie nie przypominam, żeby nie miał.
był taki tylko, bo tam w demie to były te bugi samochody, nie? Więc tam był tylko ten taki widok, że masz taki dach i przód maski tylko. Tylko takie było w, no.
Hmm.
No także no nie wiem, ja i tak czekam na tą grę i wiem, że się będę nieźle bawił przy niej, ale wiem, że wielu graczy to odrzuca i strasznie hejtują właśnie za brak kamery z kokpitu. Wy się wypowiadajcie, czy wam to tak strasznie przeszkadza, czy nie. No a my zaraz pogadamy o BioShocku Infinite. Właśnie sobie uświadomiłem, jak dawno nic nie słyszałem w ogóle o BioShocku Infinite, jak dawno nie gadaliśmy o tym, bo od czasu, kiedy zapowiedzieli, no, przesunięcie daty premiery, to było przed E trzy jeszcze chyba z miesiąc
Tak, bo powiedzieli, że na trzy nie jadą, na Gamescom nie jadą, no to praktycznie nie ma, nie wiadomo nic o tej grze.
i na Gamescom też nie. Tak. I od tamtej pory nic, ani słowa nie było od twórców.
Znaczy, było taki komunikat, że pracujemy nad multiplayerem, więc yy, spoko.
No, no. Znaczy, czy to był jasny komunikat? Bo mi się wydaje, że nie było komunikatu oficjalnego, ale tam gdzieś e, było ogłoszenie, że szukają kogoś od do, do projektowania multi.
Ale mówił Ken. Ale nie, on mówił, że, że robią to. Mówił.
No, to w każdym razie ostatnie, bo to nie są oficjalne doniesienia, ale plotki e, wskazują na to, że jednak multi nie znajdzie się w grze, że twórcy pracowali, pracowali, ale w końcu, no, chyba się zorientowali, że im coś nie wyszło. Nie wiem, nie są zadowoleni w stu procentach, bo w grze miały się pojawić dwa tryby takie kooperacyjne jakby. Jeden to miał być taki Tower Defense, że bylibyśmy jakimiś tam zabawkami, niby żołnierzykami zabawkowymi, i, a drugi miałby być właśnie koopowym trybem hordy, czyli no wiadomo o co chodzi, zwalczanie fal przeciwników kolejnych. No i właśnie Kotaku w ostatnim tygodniu napisał artykuł, że no, tego nie będzie.
Ja mam w ogóle ten cytacik Kena, który w ogóle się wypowiedział na temat tego. Zawsze mówiłem, że eksperymentujemy z różnymi rzeczami, tylko wtedy, kiedy okazują się one wystarczająco dobre, umieszczamy je w grze.
No właśnie, no,
Jest to mówi samo za siebie. Moim zdaniem to jest dobra reakcja, no bo jak chcieli, po prostu pewnie im wydawca narzucił to, bo zazwyczaj tak jest, że ma być multiplayer i coś, żeby się to sprzedawało, żeby ta gra, nie wiem, ciągnęła się dalej, no to, ale zobaczyli, że to nie działa, nie wychodzi, nie jest, nie wiem, grywalne, nie podoba się, nie ma z tego fanu, no to wiadomo, to po co to wrzucać, jeśli to nie działa?
no ale jakby...
Bo pełno jest gier, w których jest na siłę wsadzony multiplayer, na przykład jak w Max Payne trzy, choć tam też, nie, on pasował jeszcze w miarę jakoś, ale no.
No ale co, ale wydawca... No tak. Albo w Dead Space dwa na przykład. Ale co myślisz, że wydawca nagle zmienił zdanie i powiedział, a to dobra, nie, nie róbcie multi?
Nie wiem, myślę, że jeszcze tego nie powiedział i pewnie oni sobie gadają teraz, jeśli nie chcą normalnie napisać tego, że nie będzie multi.
Nie, no ja, ja myślę, że... Ja myślę, że po prostu twórcy sami może chcieli spróbować, czy naprawdę da się zrobić jakieś multi, które by pasowało do tego świata i im się...
No, zrobili w dwójce przecież. Był.
No tak, ale to nie był, nie było Irrational Games.
No,
Ktoś inny robił Bioshocka dwójkę. Więc...
no to wiadomo, jak to by wyglądało, mimo że ktoś inny by to robił, ale yy, myślę, mi się wydaje, że jednak tu chodzi o ten multiplayer, bo my niby nie wiemy, tylko to są plotki, ale tam parę osób odeszło. Yy, główny jakiś tam art director i tak dalej i tam chyba ktoś przyszedł z Epic Games.
Że tak, odeszły dwie osoby. Epic Games, jakiś Rob Ferguson z Epic Games, ale co tam mniejsza o to, bo przecież, no nie wiem, no ludzie zmieniają pracę w branży i tam mnie to szczególnie nie dziwi. Ale no myślę właśnie, że dlatego, znaczy myślę, że możemy się zgodzić, że dat- premiera została przesunięta właśnie dlatego, że oni chcieli popróbować, no, z tym multi, czy im się uda, czy nie. A że im się nie udało, no i cóż, może, no i będą dopieszczać singla teraz.
Trochę szkoda, bo jakby nie to, to by już tą grę wydali wcześniej. Albo przynajmniej by była na jesieni teraz.
Tak, no bo miała, miała ukazać się w październiku, tak, pierwotnie, czy w listopadzie, jakoś tak.
No tak.
A teraz dopiero no, wiosną dwa tysiące trzynastego, więc trochę szkoda.
W ogóle miała się pojawić na początku tego roku, ale to też już zostało zdementowane. No ale nic, chyba kończymy ten temat.
Tak, piszcie w komentarzach, czy i tak kupicie BioShocka Infinite, nawet gdyby nie miał multi, bo w sumie to nie jest jeszcze oficjalne, nie, że nie będzie na pewno multi.
Tak wypowiadajcie się.
Także no, zobaczymy, a zaraz um, pogadamy trochę o zdaniu Capcomu na temat zachodnich gier.
No tak.
Otóż pan Hideaki Itsuno, producent nowego Devil May Cry'a, który nazywa się D M C Devil May Cry, nigdy nie mam pojęcia, dlaczego tak się nazywa ta gra, ale nieważne, wypowiedział się właśnie na temat jakby filozofii produkcji gier. Według niego Zachód, zachodni deweloperzy zawsze skup-, skupiają się na grafice, a dopiero potem, jak już sobie stworzą ten świat i tam wizję i tak dalej, jak to ma wyglądać, dopiero wtedy jakby dobudowują do tego gameplay. Um, a z kolei Japończycy najpierw myślą nad grywalnością i nad gameplayem i dopiero potem jakoś tam, no, budują grafikę i tak dalej.
No każdy ma swoje sposoby, żeby zrobić grę, no bo przecież to nie zawsze, nie wiem, oznacza, że jeśli najpierw stawiamy na grafikę, a później na fabułę, to znaczy, że ta fabuła będzie gorsza. I że, że nie wiem, że grafika będzie ciągnęła wszystko.
No właśnie.
No bo na przykład taki Crysis, nie? To tam na pewno robili najpierw ten cały silnik, te wszystkie tekstury, bo to masę roboty jest i później dopiero to wstawili w świat i jakoś zrobili otoczkę do tego.
No tak, ale myślę, że jeszcze z shooterami jest trochę inna sprawa. Ale na przykład, no bo on się wypowiadał na temat, bo on też pracował przy poprzednich seriach, znaczy odsłonach Devil May Cry i nie wiem, on mówił, znaczy z jego, nie powiedział wprost, że tam o, źle robicie gry, tylko jego zdaniem te japońskie są bardziej grywalne, ale to trochę takie, no nie wiem, no bo japońskie gry nie wyglądają, nie, nie znam żadnej oprócz Final Fantasy może, yy, która, które, których grafika powala jakoś strasznie.
No tak.
Zawsze są takie jakby, no, oczojebne, jak ja to nazywam, te wszystkie hmm. bajonety i tak dalej, nie Devil May Cry. A z kolei Zachód faktycznie, no, to jest przede wszystkim różnica jest w stylu graficznym, na pewno. To widać na pierwszy rzut oka. Dragon's Dogma jest chyba wyjątkiem ostatnio z, z japońskich gier, które wyglądają nie jak japońskie typowo.
No, to chyba nawet nie było robione w Japonii.
No nie, znaczy Capcom robił, więc... A może zachodni oddział?
No Capcom, ale chyba europejski oddział, mi się wydaje.
No możliwe. Znaczy ja na pewno nie zgadzam się, że, że Zachód jakoś tam po macoszemu traktuje...
To generalizowanie, nie?
No tak myślę.
No bo Zachód jest większy, bo jest Europa, Stany i więcej gier robią tak, tak jakby, no tych triple A na konsole główne, czyli PlayStation trzy, Xbox i tak dalej, bo tak wiadomo, że tam robią kupę w ogóle gier na D S a i tych innych.
No.
No ale tu jest, jeśli więcej jest studiów, to nie wiem, to jakby więcej widać to, że, że więcej jest takich shitów, które są robione tylko dla grafiki i tak dalej. A Japonia jest jako jeden kraj, no nie?
Może...
To tam dużo nie zrobią.
No tak, może mu też chodziło o to, że no bardziej się skupiają na grafice niż na jakichś innowacjach i eksperymentach.
Teoretycznie.
Z tym bym się nawet może trochę zgodził, na przykład, no bo najładniej wyglądające gry to Battlefield trzy, Crysis dwa, właśnie wspomniałeś o nim. I co jeszcze? Co jest jakieś piękne, super.
No nie wiem, Medal of Honor.
Killzone trzy, nie, też pięknie wyglądał.
<laughs>
Ale właśnie no nie było tam jakichś specjalnych rewelacji, jeżeli chodzi o, nie wiem, mechanikę.
G T A jest piękne.
No tak, ale o G T A jeszcze mało wiemy, to może nas zaskoczy bardzo pozytywnie. Nigdy nic nie wiadomo. No także tak, wypowiadajcie się, czy, się, czy uważacie, że grafika mm, może jakoś być ważniejsza od grywalności, czy na odwrót i tak dalej.
Czy to ma jakoś w ogóle coś związanego z procesem produkcji, jakby co pierwsze robimy, grafikę, mechanikę, czy, czy, czy to w ogóle ma jakieś znaczenie?
Tak jest, a za chwilę pogadamy o stosunku C D Projektu do D L C.
Ja mam tutaj cały taki obszerny cytacik pana Konrada Tomaszkiewicza z C D Projekt Red i sobie tutaj zacytuję.
Nie kojarzę go.
Bo tam się trochę pozmieniało w tym C D Projekcie.
W sumie odkąd, o tak, odkąd odszedł Gob, to teraz no, trzeba się nauczyć nazwisk innych ludzi.
Tam duż, dużo młodych jest, nie? Znowu wierzyliśmy w darmowe... A Boże, znowu się pomyliłem. <laughs> Zawsze wierzyliśmy w darmowe D L C. Uważamy, że wydawanie D L C po premierze gry jest y, zwykłą usługą, za którą nie powinno się płacić. Dawniej, kiedy na rynku dominowały wydania pudełkowe, mieliśmy pakiety rozszerzeń. Zawierały one naprawdę dużo i były warte swojej ceny. Gdyby współczesne D L C oferowały taką samą zawartość, warto byłoby za nie płacić, ale w większości przypadków gracze uważają, że kosztują one za dużo w porównaniu z tym, co otrzymują w zamian. Właśnie dlatego oferujemy nasze dodatki za darmo. Jest to również forma podziękowania dla tych, którzy zdecydowali się kupić naszą grę zamiast pobrać ją z nielegalnego źródła.
Dyn, dyn, dyn. No i cóż, to jest no, klasyczna postawa C D Projektu Red i to cieszy, że oni cały czas się tego trzymają. I no bo pewnie ta następna ich gra, Cyberpunk, tak, też pewnie doczeka się jakichś darmowych, fajnych, dużych dodatków, skoro cały czas oni podkreślają właśnie to ich podejście, ale
Może same dodatki D L C nie jest złe, jeśli trzeba za nie płacić, jeśli są obszerne, na przykład jak y, Episode of Liberty City Stories, to, to z G T G.
jeżeli mają dużo zawartości. Undead Nightmare. O tak, tak, to jedno z najlepszych, ale to jest Rockstar, ja właśnie chciałem powiedzieć o Undead Nightmare, też, też Rockstar i tak, ale poza tym,
No. No to tylko Rockstar i C D Projekt robią tak jakby coś, co jest wartego. Chociaż C D Projekt to robi też za...
ale czy ja wiem, znaczy jeżeli
Ale na przykład zbroje dla konia, jakieś, nie wiem, mapki to dla mnie powinno być też za darmo, jakieś pancerze, jakieś bronie i tak dalej.
z mapkami się zgodzę, tak, i z brońmi i tak dalej, bo to, no, Modern Warfare przede wszystkim, nie?
No ale nawet...
piętnaście euro za pięć map do multiplayera, no to jest mała tragedia.
No. Dobra, ale na przykład, nie wiem, Mass Effectie można było kupić chyba jakieś tam dodatki. Były te, te wszystkie jakieś tam zbiory y, różnych pancerzy, pistoletów i tak dalej. To dla mnie na pewno się nad tym dużo nie napracowują, bo to jest praktycznie ten sam model, tylko zmieniają teksturę i, i tym się różni.
I statystyki inne. No tak, ale z kolei mamy też takie dodatki, które nie są jakieś super duże, ale też nie są super drogie, na przykład do Mass Effecta dwójki e, Lair of the Shadow Broker było D L C i bardzo się cieszę, że je kupiłem, bo było, no i ogólnie wszystkie D L C to takie z przygodami jakimiś, nie, nie tylko z brońmi nowymi.
No to właśnie, bo to te,
I one nie kosztowały nawet tam poniżej czterdziestu złotych, jakoś tak, więc to nie jest jakaś ogromna cena.
te dodatki, które oferują jakby historię, coś więcej na kilka godzin, no nawet dwa godziny i nie, nie więcej nawet musi być, no to okej, można za to płacić, bo to jest jakby coś więcej z gry.
Oczywiście, jeżeli cena jest odpowiednio rozsądna, a nie...
No tak, no na przykład tysiąc dwieście Microsoft Points to myślę, że to już jest za dużo troszeczkę.
Tak, tak samo y, do gier nie Bethesdy, tylko do Fallout New Vegas doczekał się sporej, to był Obsidian zrobił, on się doczekał chyba pięć dodatków, nawet takich fabularnych.
No ale taki duży, więc to się opłacało.
Mm, tak, znaczy nie wiem, bo nie kupiłem wszystkich, tylko dwa, ale dwa z nich właśnie to prawie cztery godziny rozgrywki każdy z nich, więc i one kosztowały trzydzieści parę złotych w przeliczeniu, więc to jest, no, nie można mówić tylko, że muszą być duże dodatki, żeby były, no jakby, no żeby, żeby warto było tak się nimi zajmować, ale też, no, nie mogą być jakieś malutkie i żeby za nie płacić.
Żeby w ogóle były darmowe, to...
Zresztą ja nigdy nie kupuję małych dodatków, nigdy mi się nie zdarzyło, żebym kupił.
No ja też nie, ale ktoś to kupuje, jeśli to się opłaca robić i w ogóle wystawiać.
No tak, to jest też kwestia ceny. Myślę, że na przykład na zachodzie, jak ktoś płaci w euro i tam ma za cztery euro czy cztery dziewięćdziesiąt dziewięć jakiś tam zestaw broni, to dla niego to nie jest wcale tak dużo, to tak jak pięć złotych.
No dobra, ale serio, wolałbyś kupić y, dwie bronie i pancerz niż pójść z kolegami na dwa piwa?
Ale jak masz te pieniądze, nie wiem, na karcie albo na Steamowym portfelu.
No wiesz, możesz też wziąć kartę i pójść do sklepu kupić dwa piwa.
Niby tak, niby tak, ale, ale to tak działa, no, że wiesz, widzisz małą cenę i myślisz sobie, o, tak tanio to kupię.
Żadna różnica.
Więc to też jest jakaś taktyka, ale no, ja je oczywiście popieram i chciałbym, żeby właśnie zaczęły powstawać coraz więcej takich dodatków, no właśnie jak Stories of Liberty City, tak?
Tak, tak, Liberty City Stories.
I Undead Nightmare i właśnie no, takich, że starczą na parę godzin rozgrywki, zapłacimy za nie nawet też siedemdziesiąt złotych, ale żeby były no, bardzo długie.
No i chyba kończymy. To był nasz ostatni temat, prawda? Ktoś tam wygrał po ty... Znaczy, ktoś napisał...
Tak, tak, tak. Ostatnio był konkurs, yy, wybierzemy zwycięzców i jeszcze dziś prześlę klucz tym, którzy wygrali do Bad End of Nations, czyli R T S-a, M M O.
Tak, właśnie.
Sam jestem ciekaw.
Jak nam coś zostanie, to może jeszcze coś zrobimy. Ale to może w następnym tygodniu, ale nie obiecuję, bo chyba mnie nie będzie, bo będę wracał z Gamescomu dopiero.
Tak jest. Tak jest, pojedziesz na Gamescom, może za tydzień sobie pogadamy, nie wiem, pewnie pogadamy, nie, nie za tydzień, tylko za dwa, jak już.
Tak. No.
Co tam widziałeś, coś się, coś się najbardziej spodobało? Mam nadzieję, znaczy nie mam nadziei, bo nie sądzę, że będą jakieś wielkie zapowiedzi na tych targach.
No i powiem tak, kilka nowych gier będzie jednak i chyba to będzie lepiej wszystko wyglądało niż tegoroczne E trzy. O dziwo, pierwszy raz w historii.
No byle, byleby to nie były jakieś same gry, wiesz, na trzy D S-a i na Vita, to wtedy naprawdę będzie fajnie.
Coś ma być naprawdę dużego, przynajmniej jeden tytuł, tak słyszałem, ale nie mogę nic mówić, bo mnie pobiją.
Okej, okej. Także, no cóż, do usłyszenia w takim razie za dwa tygodnie.
Za, za dwa albo tydzień zobaczymy. No hejo.